La la la, olbrzym idzie. La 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 la.
Otworzenie puszki Pandory było początkiem historii, która zdominowała internet. Wardęga, Boxdel i Szalony Reporter wciągnęli nas w niekończący się cykl oskarżeń, odpowiedzi i manipulacji. To jednak nie była zwykła wymiana zdań. Każdy ich ruch był obliczony na wywołanie maksymalnych emocji i zatrzymanie uwagi widzów. Czy to była walka o prawdę? Czy może dobrze zaplanowany spektakl dla mas, w którym zysk finansowy staje się celem nadrzędnym? Każdy kolejny ruch był precyzyjnie zaplanowany. Atak, odpowiedź, mielenie tematu. Widzowie z zapartym tchem śledzili kolejne publikacje. Ale zamiast zbliżać się do prawdy, zostaliśmy wciągnięci w grę, w której liczy się klikalność i zyski. Czy nie zauważyliście, jak łatwo ta historia mogła się zakończyć? Przecież każdy z nich ma nagrania, dowody, wiadomości. Dlaczego więc nadal ciągną tę farsę? To jest jak serial, w którym każdy nowy odcinek kończy się cliffhangerem. Widzowie, jak zahipnotyzowani, czekają na kolejną część, choć wiedzą, że odpowiedzi mogłyby być udzielone od razu. Czy prawda naprawdę ma tu znaczenie? A może to tylko pretekst do budowania własnych zasięgów?
Nie, stary, nie chcę tego mielić.
Końca tej historii nie widać. Każdy kolejny ruch przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Ale czy to naprawdę przypadek? Czy to możliwe, że od samego początku wszystko było częścią planu? Co więcej, już w momencie swojego odejścia Wardęga miał gotowy plan na wielki powrót. Przemyślana strategia czy kolejny dowód na to, że jesteśmy tylko pionkami w ich medialnej grze? Odejście od internetu było tylko chwilową przerwą, preludium do kolejnego aktu, który znów przyciągnął uwagę tłumów.
Ten film to część większego planu. Nie traktujcie go poważnie.
Manipulacja, narracja, klikalność. Każdy z uczestników tej gry korzysta na niej finansowo, przeciągając widzów na swoją stronę. Prawda? Prawda przestała mieć znaczenie, kiedy na szali pojawiły się pieniądze. Czy nie jest tak, że w świecie rozwijającej się AI prawda może być dowolnie przekształcona? Zastanówmy się, dlaczego ciągle czekamy na nowe dowody, które już dawno mieli? Dlaczego marnujemy czas na ich wojny, zamiast spojrzeć na własne życie? To, co dziś widzimy, to nie tylko medialna gra, ale też obraz tego, jak łatwo manipulować tłumem. Mówię do was jako pasażer tego internetowego pociągu, który właśnie wysiada.
Nie chcę być częścią gry, w której liczą się tylko zasięgi i pieniądze. Gdzie jest ta prawda i sprawiedliwość, o którą przecież od samego początku wam chodzi? Jak na razie to oglądamy wasz prywatny cyrk. Mam nadzieję, że więcej osób dostrzeże tę manipulację i zdecyduje się zrobić to samo. To my mamy wybór. Wystarczy go podjąć. To twój czas. Wykorzystaj go dobrze.